Zrobić, ale to pokazuje, bo, bo bardzo często jesteśmy w takiej sytuacji, że ktoś psuje prawo, potem ktoś próbuje, znajdując się już w tej sytuacji, bo ja nie twierdzę, że to, co robi w tej chwili PiS, jest najlepszym możliwym rozwiązaniem, tylko mówię, że to jest reagowanie na złą sytuację wytworzoną przez ich poprzedników.
Tylko czy dobre reagowanie?
Nie wiem, czy to jest dobre, tylko wyobraźmy sobie, ale, ale nie krok jeszcze dalej, bo jak, jak miałoby wyglądać rządzenie w sytuacji, kiedy Trybunał znalazłby się całkowicie w ręku, bo też mówimy sędziowie Trybunału, tak jak mówię, to jest instytucja polityczna.
Tylko że to jest krok jeszcze dalej, tak? I to jest problem.
Tu nie wybieramy tylko wyłącznie prawników, którzy są całkowicie odpolitycznieni i będą się zajmowali konkretnymi sprawami sądowymi. Nie. Tam są wybierani ludzie, co do których, jak zresztą żeśmy sami mówili, poglądów politycznych istnieje, my wiemy na ten temat, mamy świadomość.
Ale jakość profesjonalna nie jest specjalnie kwestionowana. I mi się wyda, i wyda,
No.
Chodzi o brak, o zniszczenie pluralizmu politycznego, który jest niezbędnym elementem pluralizmu.
i wyda, i wydaje mi się, i wydaje mi się, że tak jak Tusk zostawił szefa C B A y, dla własnego bezpieczeństwa, żeby kontrolował jego kolegów, tak Jarosław Kaczyński okazałby bardzo dużo mądrości, gdyby zostawił sobie Trybunał jako narzędzie dyscyplinujące obóz, jego własny obóz.
Ale przepraszam, to by zakładało, no nie, nie, przepraszam, to by zakładało, że w sytuacji, biorąc pod uwagę skład właśnie polityczny tego Trybunału, który został przygotowany przez Platformę, każda z ustaw, które by były przyjmowane i miałyby służyć rządzeniu, byłaby kwestionowana i najprawdopodobniej odrzucana przez Trybunał.
To jest jednak bardzo ważne.
No przecież dlaczego?
Dlaczego pan tak sądzi?
Dlatego, bo tak to, bo, bo przy takim składzie, nie no to nie zawsze
Trybunał zawsze był bardzo konserwatywny w swoich orzeczeniach.
Dobrze, pan,
bardzo konserwatywny
Zawsze był
panie i panowie, będzie tak, że ta ustawa
swoich, no.
pluralistyczny, a ten, ten w tym składzie byłby zupełnie nową jakością.
trafi do Trybunału Konstytucyjnego. Są co najmniej dwa podmioty w tej chwili, które deklarują, że złożą ten, ten, ten wniosek do Trybunału, żeby rozpatrzył konstytucyjność tej ustawy. Jak sądzicie, co powie Trybunał Konstytucyjny w tym składzie?
To trzeba prawników zaprosić, bo sprawa jest bardzo
Ale
A ja państwa pytam,
skomplikowana.
wie pan, to jest właśnie strasznie skomplikowane, bo jak, jak wygląda praca Trybunału?
co państwo sądzicie, a nie czy macie wykładnię prawną na ten temat.
Trybunał bada, jakie są podobne sytuacje w innych systemach konstytucyjnych, gdzie mogą podobne spory występować. No przecież my nie jesteśmy w stanie nawet się zbliżyć do tych argumentów, które oni będą rozważali, bo to są naprawdę niebywale...
No, ja rozumiem, tylko słyszę tutaj, że jest to ciało z gruntu polityczne.
Nie jest z gruntu polityczne, jest bardzo merytoryczne.
Nie z gruntu, ale element polityczny jest tam bardzo silny. Jest tam bardzo silny.
No to ma wystarczająco silny, żeby je za polityczne uznać.
Sposób wyboru, sposób wyboru, kadencyjność i sposób działania.
Nie, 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 nie. Tak nie wolno mówić. Tak nie wolno mówić, bo nie wolno wpisywać Trybunału w walkę partyjną. Trybunał może być elementem sporów ideowych, które się w kraju toczą, ale nie walki partyjnej.
No on się sam. I przepraszam. Tak, Ale został, ale przepraszam, jeśli były, jeśli, jeśli były sędzia Trybunału mówi o tym, że te zmiany zaproponowane przez PiS prowadzą na stronę państwa totalitarnego, czy to nie jest włączenie się w politykę?
To jest zupełnie co innego.
No jest.
Zwracam uwagę, że to jest były sędzia Trybunału, czyli on może powiedzieć dużo więcej niż, niż obecny sędzia.
No tak, no ale jest. No tak. Zgoda. Jeśli byli prezesi zabierają w podobnym duchu głos, przepraszam, to jest uczestnictwo w polityce. No.
Ale to może w ogóle problem
Byli prezesi.
No.
Trybunału trochę nabrzmiewa, bo ja mam takie wrażenie nieodparte, że Jedni i drudzy, jedni skwapliwie korzystali, a drudzy może skorzystają z większości, która na wiele pozwala, jeśli chodzi o obsadę tych foteli.
Ja jeszcze raz przypomnę, jeżeli, bo ja widzę, że ta informacja nie do końca jakby się przebiła, że po wybraniu przez prawicę tych pięciu spornych, rozumiem, w debacie sędziów, skład Trybunału był następujący. Sześć osób, czyli mniejszość, ponad piętnaście prawicowych i dziewięć koalicji centrolewicowej. Czyli mielibyśmy pluralizm.
A co z prezesem to? A co z prezesem? A dlaczego PiS chce zmienić prezesa?
Jeszcze, o, zaraz, do, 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 prezes to jest odrębna, szczegółowa kwestia, ale, ale chcę zwrócić uwagę, znaczy w tej chwili chcę zwrócić, bo prezes nie, nie, nie decyduje, decyduje większość.
A bardzo szczegółowa.
Prezes, rola prezesa nie jest dominująca w tym ciele. Natomiast możemy o tym porozmawiać, ale rozumiem, że to jest jakby kwestia mniej, znaczy choć ważna, to nie jest tak ważna jak całość składu. I to jest pierwsza kwestia. Druga kwestia, którą chcę zwrócić uwagę. Otóż ten proces psucia, złamania reguły, tej nieobowiązującej reguły, która gwarantowała pluralizm, a której odrzucenie przez Platformę i zastąpienie inną spowodowało, że ten pluralizm zamienił się w relację jeden czternaście, która w tej chwili by zadziałała, gdyby nie, nie, nie powstrzymanie tego przez, przez obecną większość, prawda? To w takim wypadku mielibyśmy zupełnie nową jakościową sytuację. Ten, po prostu pluralizm poglądów ideowych członków Trybunału przestałby występować w takiej postaci, jaka do tej pory miała zawsze przez dwadzieścia parę lat miejsce. I jeszcze ostatnia kwestia, przepraszam, ale to też jest ważne.
Dobrze, drodzy Państwo, to porozmawiamy teraz o tej,
Chcę zwrócić uwagę jeszcze na jedną rzecz. Otóż ta decyzja została zgłoszona w obecności dwóch co najmniej członków Trybunału na posiedzeniu Komisji Sejmowej dwunastego maja i ci członkowie Trybunału nie zareagowali, chociaż musieli wiedzieć, jakie będą konsekwencje tej poprawki.
o tej drugiej stronie porozmawiamy w takim razie. Jaka jest opozycja w tym parlamencie, panie doktorze?
No, opozycja w, dopiero próbuje się zorganizować. To jest w, no, próbuje się zorganizować w tej nowej sytuacji.
Próbuje, czy się dezorganizuje?
Otóż ta nowa sytuacja polega na tym, że w jednolity obóz polityczny startujący pod y, wspólnym mianownikiem jako jeden komitet zdobył bezwzględną większość. To jest pierwsza rzecz, którą trzeba, w, którą trzeba wziąć pod uwagę. Druga rzecz, to nie jest tak, że Platforma Obywatelska przegrała te wybory z kretesem. Ona mogła przegrać je bardziej. dwadzieścia cztery procent to naprawdę jak na osiem lat rządzenia i w, w taką niechęć, która wylała się przy tych wyborach i prezydenckich, i parlamentarnych, to całkiem niezła, niezła sytuacja. Z tym, że Platforma ma własny problem. Ona teraz musi znaleźć jakiś mechanizm własnego przywództwa. I, i dopóty, dopóki nie będzie nowego przewodniczącego Platformy, my nie będziemy do końca wiedzieli, jaka to będzie opozycja. Czy to będzie taka opozycja o charakterze ostrej riposty i mówienia nie, jak próbowała pani premier w ostatnim wystąpieniu pokazać, czy to będzie opozycja, która będzie szła na jakiś rodzaj współpracy. Zdaje się, że Grzegorz, Grzegorz Schetyna taką drogą chciałby podążać. Nie jest dla mnie jasne, w jak będzie wyglądała współpraca pomiędzy poszczególnymi ugrupowaniami opozycyjnymi. O ile mogę sobie wyobrazić współpracę Nowoczesnej z Platformą Obywatelską, w, w jakimś sensie, ale będzie zbliżało tutaj ich w pewne wspólne pole myślenia o państwie, myślenia w kategoriach chyba liberalnych jednak, to trudno mi wyobrazić sobie współpracę na przykład Platformy z ruchem Kukiz w piętnaście, bo widać wyraźnie, że to jest ten klub, który chyba też musi przemyśleć swoją opozycyjność.
Tu to wrogie przejęcie na razie chyba wygląda. Do, rang, do rangi najbardziej biczowanego klubu wyrasta P S L. Chyba na własne życzenie, tak czasami się wydaje.
Właśnie żal trochę, żal, żal tych, którzy nie zostali dopuszczeni do następnej klasy, mówiąc tak bardzo obrazowo. I ta zmiana, którą, z którą w tej chwili mamy do czynienia, mam wrażenie, że jest zmianą realizowaną na kilku poziomach. Po pierwsze na